Siemanko, widzowie, dzisiaj gramy w Robloxa z kolegą. Dzisiaj gramy w Fortnite'a, możecie zos- zostawcie suba i lajka. Ja już jestem w grze. No. A ty gdzie jesteś w ogóle, Paweł? Dobra. E, możecie widzowie napisać... Możecie napisać w komentarzu, czy wy lubicie tą grę, albo czy wgraliście w nią, bo jest bardzo fajna. Gdzie ty w ogóle jesteś? Mam trzydzieści trzy H P. I koktajl. Zabiję gracza. Kurna, zabili cię. Bombę zaczęli puszczać. Kurna, zabił mnie. Nie no, nie, nie dedłem jeszcze. Ale kurna, nie. Zabił mnie ten sam, co ciebie. Jeszcze gramy, jeszcze jedną. Gramy. I lecimy za na auta. Czy na ten dom? Kurna, ile tu graczy lata. Kurna, już dostałem strzała. Kurna, już strzała żem dostał. Kurna, mam osiem H P. I mam gracza przy sobie. Kurna, no ale co to ma być za gra? No nie! Kurna, dedłem znowu przez tego gościa. Wykiwałem go! Nie widzi mnie! Żyję. Ja żyję. Dobra, zabiję gracza. Ja mam pięćdziesiąt. Mam gracza na sobie. Kurna, no od tyłu mnie zaczęli bić. Dedłem. Ja bym tam leciał przygotowany. Ja bym tam musiał, nie wiem, broń w ogóle jakąś zebrać. Nie. Mam. Kurna, broni zebrać nie mogę. Masz typa? Gdzie jesteś? Kurczę.
O, bo jestem na tym domku. Kurna, nie mam żadnego tego. Zostało mi to piciu. Dobra, biegnę na auta. Oj, ale ten gracz jest dobry, co cię zabił. Gdzie jesteś? Jestem, mam gracza na sobie. Weszłem do niego, weszłem na bitkę. Ciekłem. Mam zeza oczywiście. Trzech na jednego, tu banda łysego. Kurna. Kurna, bombę bombnęli. Bombę od góry dają. Zginąłem. Nie, nie zginąłem. Kurna, jaka ciężka jest ta gra. Widzowie. No, odedłem. Ja lecę na te ruiny. Ja na te ruiny lecę. Kurna, ciężka jest. Nie? Kurna, gównianych broni się nie dało trafić. Aha. Żyjesz? Strzelają do mnie. Dobra, dostał strzała jednego gościu. Widziałem cię chyba, Pawełek. O, cześć, Pawełek! Kurna, heda mi wal- zawaliłeś. Nie, tym gościu mnie zabił. Kurde. Ciężka jest ta gra. No, ciężka. To, wiesz co? To nie wiem, przejdź przez coś. Kurna, dostał heada! Padać! Czekać, czekam. Kurna, dedłem. I ja lecę na tą górę do tego gościa na tej wieżyczce. Bo on zajmuje tą wieżyczkę.
Kurna, kurna! Zaczął we mnie strzelać, uciekam. Dedłem. Okej, ja też lecę, dobra? Piu! Ej, my zapomnieliśmy, że budować można. Ej, uważaj, pogracz tu jest w ogóle. Paweł, mogę tą skrzyneczkę? Granata mam. To dobrze. I jakiegoś pistolecika. Wjeżdżam na pocie wobec tych ludzi, życie traci smak, yeah. Kurna! Granata, że puścił! Kurna, nie detnął. No, rel. Gdzie? Dobra, ja mam skrzynę. Sorry! Dobra, biegnę do ciebie, zabiję dwóch graczy jedynie. Dobra, dedaj. Zeza mam. Dedam, dedam. Co ty dedam? Gramy w coś innego jeszcze. Co można, widzowie, zagrać jeszcze na Robloxie? Nie, za nudne. Hmm, dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Mądre, skuteczne. Jestem za słaby w tą grę. Choć w sumie jakbym spróbował zagrać w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Mam legendarną broń.
Taką dobrą. Byłem w hamburgerowni i teraz idę na autka. W tę kaszkę. Ude- trafiłem w gracza. To ty? Ty biały? Chodzę. Uciekaj! Czekaj, gracz tu! Trafił ci ktoś? Nie! Kur... Co? <laughs> Sorry! Ej, sorry! Kurna, gracze tu są! Spadajcie na drzewo. <laughs> Żyjesz! <laughs> Gdzie nasze? Kurna! Dedam, dedam! <laughs> Co ty robisz? Deadman, deadman. I to gramy w dziewięćdziesiąt dziewięć nocy? No dobra. Tutaj leciał. Lecę! Ale zgra... Ale bitka! No, dobra, mam broń. Mam lówkę. Kurna, obijał mnie ktoś. No, to ja jadę autem? No, aucie! Kurna. <laughs> Jadę! Jadę do ciebie! Nie.
Kurna. Kurna! <laughs> Bo auto nam się przewróciło. <laughs> No to po auto. Łop. No trafiłeś we mnie! Zmarłem, no to gramy w coś innego. Jedną rundkę zagramy w dzień dziewięć. Jestem na wieżyczce. Mam bronię, bro, bronię. I co będę strzelał do graczy. Nikt w ciebie nie strzelał teraz. A gdzie jesteś? Zabili cię! Masz tu. Co ty, ja mam wywalone? Sorry, zająłem się otwieraniem skrzynki. Jakaś przynęta tu jest. Kurna, dedłem! To jak? Poczekam. Grubo. Ja nie gram, ja już chwilę za tobą poczekam. Może zobaczysz sobie shopik. Ja już nie gram. Co ty? Ja patrzę sobie w sklepik. Mhm. Okej, gram dzień. Teraz sobie zagram dziewięćdziesiąt dziewięć nocy lesie. Pewnie znacie tą grę.
No. No ja tak codziennie nie napierdzielam. No siedemdziesiąt dwa. Dobra. No ty masz dwieście. Ale gramy tylko w dwójkę. To chodź. No co chodź, zaczniemy. Chodź tu. Nie. Nie, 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 nie. Ktoś jest sam. Tutaj. W kieszeni. Dla dwóch. Nie, szybko! Szybko, szybko, szybko. Szybko. Dla dwóch. Chodź tu. W kieszeni. Dobra, nie śpiewajmy, tylko grajmy. No nie. Panie. Lepszych zacinek się nie mogło być. Ja niszczyć drewno. A wrzucać gdzie drewno? Ja będę sadzał drzewka. Pawełek wie, jak żebym zasadził drzewka. <laughs> Kopa, kopie, kopie, kopie drewno. No oczywiście. Ej, kupi. Nie słyszę. Sześć. No, rel. Co ty, pogubiłem się. Co? Ej, ten, ej. Ulepszyć stół? Noc. Dziecko. Kidusia musi być. Króliczku. Tu mięso. Okej, mam mięsko jedno. Bardzo dużo mięsa, muszę przyznać. Widzowie pewnie grali w tą grę, znając życie. Jeleń! Co? Misiu! Jest misiu. A co to jest to? Czyli? Co kliknąć, potem wziął do ręki? Który guzik? <laughs> Przecież ja po angielsku!
Czyli? A gdzie jest ten guzik? Po angielsku, no. Take czy undrag? Kliknę take. Mam w, w sobie. Czym? Nie wiem czym. Zostawię to w sobie. <laughs> No ale ja mam po angielsku, to co? Mam kliknąć placę? Postawiłem to! <laughs> Postawiłem to! Widzowie, co ja się odwalił? <laughs> W takim miejscu postawił, że masakra. Ej, kość jest potrzebna. No właśnie, że nie. A słuchaj, to przy naszym stole. Chodź zobaczyć gdzie. Kurde. No czemu nie ma ko... Kurna, zjadłem surowe mięso. Może mapę postawię? Paweł? Mogę wziąć mapę? Ale patrz, jak żem ładnie to postawił. Gida. Za nasz teren.
Noc. A to... Misiu! Free. Co? A gdzie ty jesteś? Gdzie poszłeś, sinior? Kurna, misia, że wziął! No właśnie, że nie spaliłem. O, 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 misiu! Co mam robić? Ale wyrażaj się. Gdzie ty teraz jesteś, Pawełeczku? Gdzieś. Idę do ciebie. Paweł! A gdzie jest jakieś dzieciątko? Dzieciątko, no. O pani. Nie, co to masz jedno. Na przykład. Nie, nie wiem. Nie wiem. Mam skrzyneczkę. Mam jakiś kartonik. I pistolecik. Rowerwer mam.
Ej, a co to w ogóle jest za karton, co żem w skrzynce miał? Ej, ciocia. Widzowie, to jest koniec tego filmu na razie.